Zwierzęta z Zielonego Lasu.
The great storm has proved to be a wind of good fortune for many of us.
Wielki huragan okazał się szczęśliwym zrządzeniem losu dla sowy.
White Deer Park is out there, waiting for us.
Rezerwat Danieli jest daleko i czeka na nas.
After so long away, Owl and her handsome new mate are coming back to us.
Po długiej nieobecności sowa i jej przystojny mąż wracali do domu.
Better still, the weasels have already returned.
Zjawiła się również łasica wraz z całą rodziną. Łasi, łasi, naprzód, rusz się, pryszczaty.
That's it, Cleo. In you go. Come on, Measly.
And Tray has been replaced as leader of the white deer by a noble stag called Laird.
Szlachetny samiec imieniem Lord został nowym przywódcą Białych Danieli.
We shall be friends, you and I, just as you and my grandfather, the great white stag, were friends.
Będziemy przyjaciółmi, ty i ja, podobnie jak ty i mój sławny dziadek, Wielki Biały Daniel. Despota!
Can we now face the rats and win?
Czy teraz zdołamy pokonać szczury? Despota, despota, despota.
We are nearly there.
Zbliżamy się do domu, do rezerwatu Danieli.
Home, White Deer Park. Fox, Adder, Weasel, I'm coming home.
Lisie, żmijo, łasico, wracam do was. Kim jestem? Despotą, despotą.
This is it, my long-tailed beauties.
Właśnie, moje długoogoniaste przystojniaki.
The day of our triumph has come.
Nadszedł dzień naszego triumfu.
This morning, as the sun climbs into the sky to assume its full magnificence, we shall attack the animals in our park and kill the lot!
Z samego rana, gdy słońce zabłyśnie na niebie w całej swej krasie, zaatakujemy mieszkańców naszego rezerwatu i zabijemy większość.
<laughs> Don't matter what they are, foxes, rabbits, moles, toads, or weasels.
Wszystkich, których spotkamy. Lisy, króliki, krety, ropuchy i łasice.
This is a serious matter.
Poważna to sprawa.
A good thing that I've come back just at this moment.
Dobrze, że wróciłam w ostatniej chwili.
The fox has his good points, but he's too vague.
Lis ma swoje plusy, ale jest za mało stanowczy.
Someone must take charge.
Ktoś musi dowodzić.
And that someone, of course, is me.
I tym kimś będę ja, oczywiście.
You stay here and watch the rats.
Zostań tu i obserwuj szczury.
I'm going to organize the others.
Zorganizuję pozostałych.
And don't you dare hoot.
Tylko nie zacznij hukać.
But at this time of day, what?
O tej porze dnia muszę hukać.
I must hoot. I can't help it.
Nie wytrzymam.
I didn't say you were irritating.
Nie powiedziałem, że ty mnie denerwujesz.
Yes, you did.
Powiedziałeś.
I just said find it irritating when you eat worms while sitting on my back.
Powiedziałem, że denerwuję się, kiedy zajadasz robaki, siedząc mi na grzbiecie.
<laughs> That's not unreasonable, is it, Vixen?
I mam rację. Prawda, lisico?
Well,
No cóż, chcesz, żebym umarł z głodu.
You want me to starve, that's it. Has there ever been a more cruel badger?
Jesteś okrutnym borsukiem.
But I'm kind.
Ale miłym.
Or not?
Wcale nie.
those two arguing again?
Znowu się sprzeczają?
I think so.
Chyba tak.
He's cruel.
Okrutny borsuk.
I'm very sorry.
Bardzo mi przykro.
Say that you're an unkind, horrible, smelly badger.
Przyznaj, że jesteś niemiłym, okropnym, śmierdzącym borsukiem.
Oh, yes, all right.
Przyznaję.
I am.
Wybaczam ci. Ach, te krety. O co chodzi?
What about... They're irritating.
Są irytujące.
I heard that.
Słyszałem...
Typical.
Typowe.
The whole world is falling down about your whiskers, and there you are lazing about in the sun.
Cały świat rozpada się na waszych oczach, a wy sobie śpicie na słoneczku.
Absolutely typical behavior.
Absolutnie typowe zachowanie.
Oh, Owl, do stop nagging.
Sowo, przestań gderać.
Owl!
Sowo?
Owl, it's you!
To ty.
You're back!
Wróciłaś.
Lying about in the sun.
Wylegujecie się na słońcu, leniuchy.
Lazy dogs.
We're not lazy at all.
Nie jesteśmy leniuchami. Po twoim odejściu co noc walczyliśmy ze szczurami.
We've been out fighting the rats almost every night since you flew away.
That's right.
Właśnie.
Yoo-hoo!
Pryszczaty!
Yoo-hoo! Measly!
Pryszczaty!
Isn't it great to be home again?
Cudownie być znowu w domu.
Owl?
Sowo?
Owl!
Sowo!
You're back too!
Ty też wróciłaś.
Oh, I'm sorry about what I said.
Przepraszam, że ci nagadałam. O sercu z kamienia, nastroszonych piórach i braku męża.
About you being too cold-hearted and old and tatty ever to attract a mate. I really am very sorry.
Jest mi bardzo przykro.
Yes.
Tak, wybaczam ci.
Well, I forgive you.
But I see that even though you've been away all summer, you still didn't manage to find one.
Choć spędziłaś całe lato poza domem, nadal nie masz męża.
Well, actually, <clears throat> this is Hollow, my mate.
No cóż. Poznajcie Tubalnego, mojego męża.
Oh,
Sowo, wszystkiego najlepszego.
Congratulations.
Yes, well done, Owl.
Świetnie się spisałaś, Sowo.
Pleased to meet you, Hollow.
Miło cię poznać, Tubalny.
You're a fine fellow.
Doskonale wyglądasz.
I certainly am.
Bez wątpienia.
What?
I potrafisz zabijać szczury, prawda?
You'll be good at killing rats, I expect. What?
Jak najbardziej.
None better.
Jak najbardziej.
None better.
Oh, Owl, he's gorgeous.
Sowo, on jest cudowny i taki przystojny.
So handsome. Best specimen of an owl I've ever seen.
Najpiękniejszy samiec na całym świecie.
Speaking as a weasel, you understand.
Mówię to jako łasica.
He's much better than Measly in every way.
Dużo lepszy niż mój pryszczaty.
No, he's not.
Nieprawda. Przyjrzyj mu się, pryszczaty głupku.
Just look at him, you measly twerp.
But you can't compare.
Nie porównuj nas. On jest sową.
He's an owl. Oh, she loves me.
Łasica mnie kocha.
She really loves me.
Naprawdę kocha.
I thought I was seeing the shadow of an owl across the pond.
Czyżby wzrok mi się popsuł? Widzę sylwetkę sowy na drzewie koło stawu.
Owl!
Sowo!
And you found a mate.
Znalazłaś sobie męża.
Oh, Adder, Adder, my old friend, how I've missed our chats.
Żmijo, moja stara przyjaciółko. Musimy pogawędzić.
Yes, my new mate.
Tak, znalazłam męża.
Everyone's been admiring him.
Wszyscy go podziwiają.
Quite an owl, isn't he?
Bardzo przystojny, prawda?
We'll have to find you a mate next, old girl.
Musimy znaleźć partnera dla ciebie, moja droga.
Oh, have I said the wrong thing?
Powiedziałam coś złego?
Adder had a mate, a fine, handsome snake called Sinuous.
Żmija miała męża, miłego i przystojnego Sinusa.
He was so very sinuous.
Krętego jak prawdziwy Sinus.
But the rats killed him.
Szczury go zabiły.
Oh, oh, my foolish beak.
Na mój głupi dziób.
I'm so sorry.
Przepraszam.
I didn't mean to...
Nie chciałam.
It's all right, Owl.
Nie szkodzi, sowo.
You weren't.
Skąd mogłaś wiedzieć?
The rats!
Szczury są wszędzie.
They're scurrying everywhere. They're massing for an attack.
Szykują się do ataku.
No need to worry about weasels, lads.
Nie przejmujcie się łasicami, chłopaki.
Look at how many of us there are.
Spójrzcie, ile nas jest.
We can't lose.
Nie możemy przegrać.
They're coming here.
Są niedaleko.
Millions of them.
Miliony szczurów.
More than we've ever seen.
Przerażający widok.
It looked to me as if they were about to mount an attack.
Mam wrażenie, że szykują się do ataku.
Oh, Fox, what are we going to do?
Lisie, co teraz zrobimy?
Well, fight them, I suppose.
No cóż, staniemy do walki.
There's too many. If we fight, they'll kill us all.
Są zbyt liczni. Prawdopodobnie wszyscy zginiemy, ale nie mamy innego wyjścia.
But if there's nothing else we can do...
Owl, have you any ideas?
Sowo, masz jakiś pomysł?
Yes, well, we'd better get organized.
Tak. Musimy się zorganizować.
Form a circle?
Sformować szyk.
Hollow?
Tubalny?
What?
Co?
Our little ones!
Moje maleństwa zostały same w lesie z tym bezużytecznym psem.
They're alone in the forest with that useless dog! Oh, Measly, do something!
Pryszczaty, zrób coś.
Spike, you're a rat.
Gwoździu, jesteś szczurem.
Have you any suggestions which may help us?
Możesz nam coś zasugerować?
Go on, matey. You take charge.
Mów, kumie, pomóż nam.
They'll come at us from all sides at once.
Pojawią się ze wszystkich stron jednocześnie.
If we hide in the burrows, we'll find they're already there waiting for us.
Wejdą do każdej nory i będą tam na nas czekać.
They'll jump at us from out of the trees.
Zeskoczą na nas z drzew.
I'm sorry, Fox, Toad, but there's really no chance.
Przykro mi, lisie, ropuchu, ale nie mamy szans. Nie wygramy.
We can't win. Bully knows what he's doing.
Despota wie, co robi. Zabiją nas wszystkich.
He'll kill us all.
Perhaps he doesn't want to fight.
Może nie chcą nas pozabijać. Może chcą nas tylko wypędzić?
Perhaps he just wants to frighten us away.
I suppose it's possible.
Niewykluczone. A gdybym odwołał się do lepszej strony charakteru despoty?
Perhaps if I had a word with him, I could appeal to his better nature.
Oh, Harpo, you say such silly things.
Mężu, opowiadasz bzdury.
That beastie has no better nature.
Ten potwór nie ma lepszej strony charakteru.
Look, if they're going to attack from all sides, what we need to do is get behind them and surprise them.
Posłuchajcie, chcą nas zaatakować ze wszystkich stron i nie spodziewają się, że możemy zajść ich od tyłu.
If we're lucky, we can force them into the pond.
Spróbujemy zepchnąć szczury do stawu.
Brilliant, Plucky. We can go along the stream, swim it if we have to, come out at the boundary fence and then re-enter the park from wherever we like.
Genialny plan. Pójdziemy wzdłuż strumienia, przepłyniemy go, przejdziemy przez ogrodzenie i wkroczymy do rezerwatu z innej strony.
All right, let's do it.
Zgoda, do dzieła.
Mossy, there's something important you can do.
Aksamitku, mam dla ciebie bardzo ważne zadanie. Dla mnie?
But I'm soft half blind.
Jestem mały, słaby i prawie ślepy.
Hurry along one of your tunnels and find Laird.
Pobiegnij jednym ze swoich tuneli i znajdź lorda.
Tell him what's happening and that we need his help.
Powiedz mu, co się dzieje i poproś o pomoc. On na pewno coś wymyśli.
He'll know what to do.
I have to look after Hercule.
Opiekuję się bratem Łatą.
Hercule can look after himself.
Brat Łata da sobie radę. Nie zwlekaj, proszę.
Go on, it's important. I'd ask Dash, but I can't find her anywhere.
Poprosiłbym Modnisię, ale zniknęła.
Be careful, Mossy.
Uważaj na siebie, Aksamitku.
See you after the battle.
Do zobaczenia po bitwie.
Come on, let's catch up.
W drogę.
I don't understand.
Nie rozumiem.
We've covered every inch of the park and hardly found a single animal to murder.
Przetrząsnęliśmy cały rezerwat i nie znaleźliśmy absolutnie nikogo.
Perhaps they've run away, oh brave one.
Wszyscy uciekli, o panie.
You are victorious.
Zwyciężyłeś.
Yeah.
It's out.
Należy do nas.
This lovely park, what I adore.
Ten piękny rezerwat, który tak uwielbiam.
Me and me lovely ratties will live here in perfect peace and happiness and have everything we want.
Mnie i moje kochane szczury czeka tu spokojne i szczęśliwe życie, niczym w prawdziwym raju.
Oh, the blissful time we will have here.
Przed nami wspaniała przyszłość. Jestem taki szczęśliwy.
I'm so happy!
Szczęśliwy. Despota, despota.
Dash, there you are.
Modnisiu, tu jesteś.
I had a terrible dream.
Miałam koszmarne sny.
A dream that...
Widziałam
It's just like what I saw in my dream.
was wszystkich. Byliście martwi.
You'll be killed! You'll all be killed!
Martwi.
Better keep out of the way.
Zejdź mi z drogi, nie poradzisz sobie ze szczurami.
One rat would be too much for you.
Good morning.
Dzień dobry.
Whistler, Squeaky, this is my new mate, Honor.
Gwizdku, szybka. Poznajcie mojego męża Tubalnego.
Isn't he handsome?
Jaki przystojny. Tak, dzień dobry. Może przypuścimy atak na szczury. Zabijemy ponad tuzin, zanim przybędą inni.
We'll do our share.
Pomożemy wam.
Down we go.
Do dzieła.
Kill 'em!
Zabić!
Pluck their feathers out!
Wyrwać wszystkie pióra. Wygryźć dzioby.
Pull their beaks off!
Weasels!
Łasice na odsiecz. Łasice.
Hello, I'm Hurtle.
Witaj, jestem brat Łata. Chciałbym zamienić z tobą kilka słów.
Perhaps I could have a few words with you.
I what?
Co?
It's just that, well, it's all so unnecessary, isn't it?
Uważam, że niepotrzebnie ze sobą walczymy.
All this violence.
Nie cierpię przemocy.
I'm
Jestem miły. Miły?
Kind, is it? So am I.
Ja też. Kim jestem? Despotą, despotą.
Now that I'm leader of the herd, things are going to be different around here.
Jako nowy przywódca stada postanowiłem przeprowadzić szereg zmian.
You will do what I say or else.
Będziecie mnie słuchać albo... Lordzie, musisz nam pomóc. Zuch powiedział, że coś wymyślisz. Szczury, szczury, szybko.
Can't you see I'm giving my hinds a pep talk?
Nie widzisz, że rozmawiam z moimi łaniami?
What a mole you are.
Jesteś źle wychowanym kretem. Szczury atakują wszystkie zwierzęta w rezerwacie. Lis i pozostali robią co mogą, ale tam są miliony szczurów. Nawet w tunelu spotkałem 5.
You're going to help, aren't you?
Pomożecie nam?
Well, are we?
Pomożemy im.
Let's stampede over them and squash the lot.
Ruszymy galopem i stratujemy je.
Who's the leader?
Kto jest przywódcą? Ty.
You are. You are.
Ty. Błagam.
We'll stampede over them and squash the lot.
Ruszymy galopem i stratujemy je.
Look what I found!
Patrzcie, kogo znalazłem.
My little friend, the toad.
Mojego przyjaciela Ropucha.
Put my friend down!
Zostaw mojego kuma. Puść go.
Spike, you wait there.
Gwóźdź. Nie uciekaj, będziesz następny.
You're next.
Hello, Hercule.
Witaj, bracie Łato. Witaj, Aksamitku.
Are you all right, Fox?
Jesteś cały, lisie?
Yes, fine, thank you.
Tak, dziękuję.
With your help, Laird.
Z twoją pomocą, lordzie, zwyciężyliśmy.
Well, this is an exciting place to live, Owl.
Cóż za fascynujące miejsce. Nie będziemy się tu nudzić.
Never get bored here, what? What?
Well, Bully, have you had enough now?
I co, despoto, masz już dość?
You've had your chance, and we've beaten you.
Mieliście swoją szansę, ale przegraliście.
Make your choice.
Wybieraj.
You can gather what's left of your rats together and leave the park.
Albo zabierzesz pozostałe przy życiu szczury i opuścisz rezerwat, albo staniemy do walki i zabijemy was wszystkich.
Or we'll keep on fighting till there's not a rat left alive.
Z wyjątkiem mnie. Z wyjątkiem ciebie, Gwoździu.
Except
Spy!
Gwoździu, ty wstrętny, zakłamany zdrajco.
You filthy, foxy-faced traitor! You was my favourite, my boy, what I loved.
Byłeś moim ulubieńcem, moim ukochanym szczurem.
I hate you now.
Nienawidzę cię jak nikogo na świecie.
Anything ever I hates you.
Żadna siła nie pokona despoty.
There isn't a power on earth what can beat Bully. Who am I?
Kim jestem? Kim jestem? Despotą, despotą.
Oh, dearie me.
Ojej!
Sinuous
Gdyby Sinus tu był, zabiłby wszystkie szczury.
kill them all. He would.
Jestem tego pewna.
Have you dropped?
Nie zgubiłeś czegoś?
Dish that here.
Oddawaj. Kim jestem?
Come on, Ratties.
Przestańcie, chłopaki.
Bully, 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 that's me.
Jestem despotą.
Who am?
Kim jestem?
Shall we go back to the sewers, boss?
Może poszukamy sobie nory, szefie.
Nice, smelly sewers, eh?
Miłej, ciepłej norki.
You're a good boy, Rat.
Jesteś dobrym chłopcem, Berbeciu.
Yeah.
Wracajmy, skąd przybyliśmy.
Let's go back where we belong.
Pod opiekuńcze skrzydła dobrych ludzi.
Where those nice human beings will look after us. You're not going with them, matey.
Nie idziesz z nimi, kumie?
No, no.
Nie, zostanę z przyjaciółmi.
All my friends are here. I've asked you all here to this place because there's something I want to say.
Postanowiłem was tu zaprosić, ponieważ chcę coś ogłosić.
We've won our battle against the rats.
Wygraliśmy wojnę ze szczurami.
White Deer Park is ours now.
Rezerwat Danieli należy do nas.
We can live here in perfect peace and practice the ideals we brought here from Farthingwood.
Znów możemy żyć spokojnie, głosząc ideały przyniesione z Zielonego Lasu.
Our troubles are over, for the time being anyway.
Nasze kłopoty się skończyły, przynajmniej na razie.
But I am old.
Jestem już stary.
No, I am.
Niestety jestem stary i zmęczony.
Old and tired. It's time for me to step down as your leader.
Najwyższy czas, bym zrzekł się władzy.
Fox, you can't.
Nie możesz. Legendarnym lisem.
Vixen, I've been thinking about this all summer, and my decision is final.
Lisico, myślałem o tym całe lato i podjąłem ostateczną decyzję.
Plucky will be your new leader.
Zuch będzie nowym przywódcą.
Me?
Ja?
Why Plucky?
Dlaczego Zuch, a nie ja?
Why not me?
Ranger, you're the bravest and finest fox there is.
Obieży świecie, jesteś najdzielniejszym lisem, jakiego znam.
But Plucky is my grandson.
Ale Zuch jest moim wnukiem.
Through him, you have a direct link with the original spirit of Farthingwood.
Dzięki niemu nie zaginie duch dawnego Zielonego Lasu.
Repeat after me.
Powtarzajcie za mną.
I, Rabbit, solemnly swear.
Ja wierzę. Ja, królik, uroczyście przyrzekam.
Do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Uroczyście przyrzekam nie zjeść nikogo w drodze do rezerwatu Białych Danieli.
Not to swallow anybody while en route to this place of toads.
All right, if that's the way you want it.
Zgoda, skoro tego pragniesz.
It is.
Tak. Zuch został przywódcą.
My own cub.
Mój syn.
I'm so proud.
Jestem taka dumna.
Can I be second in command?
Mogę być jego zastępcą?
No, that should be me.
Nie. Ja nim będę.
I should be.
Ja, bo jestem najsprytniejsza.
I'm the cleverest.
I think the kindest should be leader.
Zastępcą powinien zostać ktoś miły.
It's Trey.
To Atwood.
I thought he'd been taken away.
Przecież ludzie go stąd zabrali.
I was.
Owszem.
They mended my leg and put me in another park, not far from here.
Wyleczyli mi nogę i zawieźli do pobliskiego rezerwatu.
Yes, I was there.
Byłem tam.
The walls are pulled down and they're moving the fence that surrounds White Deer Park.
Ludzie zburzyli wysoki mur i przedłużyli ogrodzenie okalające rezerwat Danieli.
They're making this park and that park into one great big park.
Chcą połączyć oba terytoria w jeden wielki, wspaniały rezerwat, dwa razy większy.
Twice the space. No need for me to be temperate anymore.
Już nigdy nie będę się złościł. Dla wszystkich starczy miejsca.
There's plenty of room for us all.
This is wonderful news, Trey.
Cudowna nowina, Atucie.
Would you show me?
Oprowadzisz mnie?
Yes, Fox, if you like.
Tak, lisie. Jeśli chcesz.
I may be cured of being bad-tempered, but I still don't like weasels.
Pozbyłem się złych humorów, ale nadal nie lubię łasic.
What cheek!
Jak śmiesz.
I
Moim zdaniem jesteśmy bardzo zmęczeni, więc chodźmy napić się wody ze stawu, a potem niech każdy wróci do siebie i odpocznie.
think that as we're all very tired, we should go down to the pond for a drink, then all go back to our nests and burrows and sleep. We can explore our big new park tomorrow.
Jutro zwiedzimy nasz nowy rezerwat i zaplanujemy wspólne życie w idealnej zgodzie i harmonii.
And then we will plan how to live together in perfect peace and harmony, in the true spirit of Farthing Wood.
W duchu Zielonego Lasu.